Wiralem stały się screenshoty z profilu byłego, znakomitego słoweńskiego również skoczka Roberta Kranjca, który będąc właśnie w tej strefie w pewnym momencie po prostu zaczął robić zdjęcia i publikować je na swoim Instagramie. No i tam między innymi było zdjęcie Philippa Raimunda, niemieckiego skoczka, tuż po oddaniu swojego skoku w kombinezonie. W przekazie telewizyjnym ten kombinezon nie wyglądał aż tak bardzo źle, natomiast z tej perspektywy, z której Robert Kranjec zrobił to, to zdjęcie, no to w internecie ludzie się zaczęli śmiać, że no, Philipp Raimund może się załapał na przepisy z dwa tysiące drugiego roku, bo naprawdę ten kombinezon wyglądał po prostu na nim jak, mówiąc potocznie, worek ziemniaków.
No dokładnie, no tak i tak i w tym sezonie widać. To jest ta sama sytuacja. Przecież ja widzę, jakie są worki, ale też y, widzę sytuację, gdzie zawodnik ma naprawdę fajnie zrobiony ten kombinezon i nie wygląda aż tak bardzo drastycznie, że jest za duży, a słyszę, że dostaje dyska. Także no y, nie wiem, jakie tam są wytyczne, aby dostać ten dysk w dzisiejszych czasach, no bo jeszcze jak ja pamiętam za mojej kariery, to takich rzeczy aż nie było.